Kolejny film z cyklu Szkolenie w kwarantannie. Tym razem mamy do czynienia z koparką jednonaczyniową. Koparka jednonaczyniowa posiada dwie klasy uprawnień, tak? E, czyli klasa trzecia, gdzie w nią wchodzą maszyny o masie do dwudziestu pięciu ton i klasa pierwsza, gdzie w nią wchodzą maszyny bez ograniczeń wagowych. Mamy do czynienia tutaj w tym wypadku z maszyną kołową. Poza tym w koparkach występują jeszcze podwozia gąsienicowe, kroczące, szynowe, pontonowe, kolejowe i na wszystkich rodzajach podwozi można pracować na tych uprawnieniach, o których mówiłem, pod warunkiem, że ma się masę maszyny odpowiednią do danej kategorii. Jeżeli chodzi o podwozie maszyny, w tym wypadku kołowe, tradycyjnie składa się ono z układu napędowego, hamulcowego, układu kierowniczego i stabilizacji. Może krótko o układzie napędowym. W tym wypadku maszyna ma napęd hydrostatyczny i przebiega on w ten sposób, że jest silnik, później sprzęgło elastyczne i rozłączne, pompy hydrauliczne, następnie rozdzielacz jazdy, kolumna obrotu, silnik hydrauliczny jazdy, przekładnia, wały, mosty, zwolnice i koła. Jeżeli chodzi o układ kierowniczy w tej maszynie, będzie kierownica, pod kierownicą będzie orbitrol, czyli rozdzielacz ruchu obrotowego, następnie olej płynie przez przewodami przez kolumnę obrotu i do siłownika skrętu. Jeżeli chodzi o układ hamulcowy w tej maszynie, będą to hamulce tradycyjnie najczęściej wielotarczowe mokre, schowane w moście na cztery koła. Jeżeli chodzi o układ stabilizacji, składa się on z lemiesza, który jest, jak widzisz, specjalnie poszerzany od dołu, żeby maszyna była dobrze ustabilizowana i opuszczany hydraulicznie za pomocą siłowników. Z jednej strony maszyny jest lemiesz, tak żeby ustabilizować maszynę, odciążyć koła, a z drugiej będą podpory. Podpory też napędzane hydraulicznie, podnoszone, opuszczane hydraulicznie i one y, mogą być, ale nie muszą, dlatego że w tym miejscu może być też blokada mostu, czyli ten most y, może, ma, ma wahliwość dwadzieścia stopni, a blokada mostu ma go zabezpieczyć, żeby był nieruchomy podczas kopania, żeby maszyna się nie, nie huśtała. Więc może być też blokada mostu złożona z dwóch siłowników elektrozaworu, który zamknie olej w tych siłownikach i nam ten most y, usztywni i zablokuje. Y, dalej mamy nadwozie. Nadwozie tej maszyny składa się z ramy nadwozia, kabiny typu R O P S, która chroni operatora przed zgnieceniem, gdy maszyna się przewróciła, i to jest podstawowa maszyna. Dodatkowo zakłada się na to kabinę typu F O P S, jeżeli maszyna pracuje <clears throat> w środowisku, gdzie może coś spaść na operatora przy wyburzeniach, przy załadunku, a przy koparkach to jest dość częste.
że w tym środowisku pracuje. Następnie mamy przeciwciężar maszyny, który ma utrzymać w ryzach środek ciężkości silniczek. No i tutaj zbiorniczki oleju hydraulicznego, paliwa. Tutaj w środku jest mechanizm obrotu nadwozia względem podwozia i tu go nie widać, ale on składa się właśnie z łożyska wieńcowego, które tam w środku dalej jest, koła zębatego do, zazębionego do wewnątrz, silnika hydraulicznego obrotu z wbudowaną przekładnią, hamulcami i małym kołem zębatym. No i tutaj do ramy, tak jak mówiliśmy, do ramy nadwozia jest przymocowany wspornik osprzętu koparkowego, czyli on trzyma cały osprzęt koparkowy, który w tym wypadku składa się z wysięgnika typu duo. Mamy tutaj jedna część wysięgnika, tak, siłownik wysięgnika, druga część wysięgnika, siłownik wysięgnika. Wysięgnik typu duo, bo jest dodatkowo co łamany. Natomiast tu mamy ramię, siłownik ramienia, łyżka, siłownik łyżki i dźwignię przenoszące napęd z siłownika na łyżkę, no bo tu kąt jest bardzo duży, ponad dwieście dwadzieścia stopni obrotu tej łyżki, więc by tłoczysko mogło zaczepić o ramię. No i tutaj jeszcze mamy klapy serwisowe, które służą do tego, żeby się dostać do silnika maszyny. Tak pokrótce będzie wyglądać nasza koparka kołowa. Dzięki za obejrzenie filmu. Pozdrawiam.